Gość Radia pięć.
jedenasta dwadzieścia trzy na zegarze, no to najwyższa pora na gości Radia pięć. Awizowaliśmy gości, jest gość, dyrektor Klubu Sportowego Wigry Suwałki, a zarazem wiceprezes Suwalskich Wigier Dariusz Mazur. Dzień dobry, witam serdecznie.
Witam serdecznie.
Zaprosiliśmy też dzisiaj trenera Zbigniewa Kaczmarka, ale rozchorował się trener po tym wielkim sukcesie niestety.
No niestety, ta jesienna praca spowodowała to, że jest dość mocno wyczerpany i, i gdzieś, dzisiaj niestety jest w niedyspozycji, nie mógł tutaj przyjechać do studia.
Dlaczego właśnie dzisiaj rozmawiamy, proszę Państwa, o piłce nożnej, o trzeciej lidze piłkarskiej? Po pierwsze, jeden, bez wątpienia, jeden z największych sukcesów w historii trzydziesto, ponad trzydziestoletniej, bo przez tyle mniej więcej sezonów Wigry występują w trzeciej lidze, największy sukces w tych rozgrywkach. No a po drugie właśnie zakończyła się jesienna runda spotkań o mistrzostwo trzeciej ligi piłkarskiej. O tym już informujemy na naszej antenie. Wigry na bardzo wysokim trzecim miejscu. Przeprowadziliśmy też krótką analizę. No, gdyby nie szczęśliwie zdobyta bramka przez piłkarzy z Olsztyna dosłownie w ostatniej minucie meczu w Pułtusku, to Wigry byłyby wiceliderem. Sukces ogromny, ale czy jest taki mały niedosyt?
No, myślę, że nie, nie trzeba tu szukać niedosytu, ponieważ my też, nam też dopisywało szczęście i przecież wygraliśmy w Drwęcy w dziewięćdziesiątej trzeciej minucie, strzelając bramkę praktycznie w ostatniej sekundzie meczu, także to jest sport i trzeba jakby zwracać uwagę na swoje wyniki, swoje mecze i nie szukać pomocy w nieszczęściach przeciwników.
Ostatnio zaczepiają mnie kibice Wigier w sklepie, na ulicy, no i pytają, co się dzieje z suwalskimi Wigrami. Wcześniej to była dramatyczna walka o pozostanie w trzeciej lidze, a tutaj raptem Wigry mierzą w naprawdę wysokie cele.
No tak, no tak się stało. Nastąpiły jakieś tam zmiany w klubie, myślę, że pozytywne i, i zawodnicy też. I to nie stało się zresztą jakby w połowie roku, bo myślę, że taki przełom nastąpił w styczniu, kiedy zaczął pracować tutaj Piotrek Stokowiec. To on wprowadził nowego ducha w tą drużynę i w zasadzie, jeżeli spojrzymy na skład, to przed dziewięcioma miesiącami żaden z zawodników nie był dostrzegany przez kluby drugo-, pierwszoligowe, bo, bo ten skład tak naprawdę nie zmienił się aż tak strasznie mocno, a myślę, że praca, jaką wykonali zawodnicy i oczywiście trenerzy, tą pracę zaczął Piotrek, kontynuują świetnie Zbyszek Kaczmarek, teraz procentuje i widać na boisku. W zasadzie w każdym meczu Od września, bo te pierwsze kilka meczy, no tak jeszcze zawodnicy jakby dochodzili, cały zespół dochodził do siebie, to od września praktycznie w każdym meczu to my prowadziliśmy grę, czy graliśmy na wyjeździe, czy u siebie, także myślę, że, że jest to naprawdę, można z optymizmem patrzeć na przyszłość.
Drużynę Wigier poważnie odmłodzono, bo jakby nie patrzeć, no to na boisku występują siedemnasto, osiemnasto, dwudziesto, dwudziestopięcioletni chłopcy. To jeden z najmłodszych zespołów.
No myślę, że tak, może, może, może S M S Łódź jest młodszy, no ale wiadomo, to jest drużyna jakby szkolna, która występuje również w trzeciej lidze. Natomiast y, nasza defensywa, ktoś tam policzył, że niespełna dwadzieścia, średnia wieku niespełna dwadzieścia lat i straciła najmniej bramek w polskich rozgrywkach pierwszo-, drugo- i trzecioligowych. Także myślę, że, y, że, że z tego, z tej mąki będzie naprawdę dobry chleb.
Teraz po rundzie jesiennej tylko jeden punkt straty do wicelidera O K S-u Olsztyn. No i właśnie, aż czy tylko sześć punktów do lidera Freskowity Wysokie Mazowieckie? No bo niektórzy myślą tak, aż strach pomyśleć, co będzie wiosną, jak Freskowita przegra pierwszy mecz z Wigrami Suwałki. No apetyty, nie ukrywajmy tego, rosną w miarę jedzenia.
No rosną i przed nami, tutaj przed zarządem, e, trener, przed trenerami, przed piłkarzami napra- naprawdę bardzo ciężka zima, bo e, piłkarze zaczynają, jeszcze trenują, mają roztrenowanie, natomiast zaczynają od dziesiątego stycznia, a dla nas, dla działaczy, dla zarządu teraz te dwa miesiące najbliższe będą bardzo ważne, bo musimy, nie ukrywam, tu pozyskać jeszcze więcej sponsorów, nowych sponsorów, no i wzmocnić jeszcze rywalizację w drużynie, aczkolwiek na pewno nie będziemy sięgali po zawodników, którzy grali kiedyś w przeszłości w pierwszych, drugich ligach i są trzydziestokilkoletni, bo mamy jakby inną politykę kadrową i szukamy młodych, utalentowanych ludzi, którzy chcą walczyć, chcą w życiu osiągnąć sukces.
No dobrze, panie dyrektorze, ja zapytam o tych sponsorów, bo krążą takie opinie, że jeśli chodzi o suwalski rynek, no to tych sponsorów tutaj praktycznie nie ma. Wy macie takiego mocnego sponsora z Suwałk, ale czy w Suwałkach mogą znaleźć się kolejni, poważni?
No tak, mamy po raz pierwszy w historii sponsora strategicznego, firmę Stolar. I, no i nie ma co ukrywać, że w zasadzie tak jakby można powiedzieć, że Tomek Godlewski tutaj uratował tą sytuację, bo, bo dzięki temu, że pozyskaliśmy tego sponsora, mogliśmy działać jakby bardziej profesjonalnie, z większym zaangażowaniem, no i to się przełożyło jakby na miejsce w tabeli, na punkty zdobyte. Natomiast ja myślę, że są, że tylko trzeba do nich dotrzeć i, i do tej pory jakby nie chcieliśmy rozmawiać, co możemy zrobić, a w tym momencie, kiedy zakończyła się runda, zajęliśmy trzecie miejsce, jest dobry klimat dla klubu Wigry Suwałki. Będziemy rozmawiali z, z wieloma osobami, z firmami, z władzami, z samorządowymi, bo stworzyła się naprawdę ogromna szansa, niepowtarzalna wręcz, żeby wejść do nowej drugiej ligi i świetnie promować nasze miasto, klub.
Kolejna zmiana, jeśli chodzi o działalność klubu. Zawsze pamiętam, kiedy kończyła się ta runda jesienna, no to jakby zarząd klubu trochę zapadał w zimowy sen, a tutaj o tym być nie może mowy, bo już w środę w Suwałkach taki przegląd kandydatów do gry w suwalskich Wigrach, to już też słyszeliśmy na antenie Radia pięć, przyjadą młodzi, utalentowani chłopcy z Warmii, z Mazur, także z Podlasia.
Tak, to jest pomysł trenera Zbyszka Kaczmarka, żeby właśnie zorganizować taki test mecz i przy, przyjedzie kilka osób, które chcą się sprawdzić, no i zobaczymy. No, być może nikomu nie zamykamy drogi, są to młodzi ludzie mający osiemnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden lat. Być może trener dostrzeże jakieś predyspozycje u któregoś z zawodników i, i będą to wzmocnienia dla klubu.
Już pojawiły się takie informacje w mediach elektronicznych, że być może przyjadą do Suwałk były piłkarz Wigier Damian Wojtulewicz, kibice pamiętają, popularny Dynamo, a także, to ciekawostka, były reprezentant Polski juniorów Rafał Grzelak.
No ja jestem takiej natury, że, <laughs> że niech się pojawią, a później będziemy ich oceniali, że są, także gdzieś tam są jakieś tematy, no ale mówię, no w, w, w środę się okaże, kto będzie tak naprawdę, bo, bo takie rozmowy telefoniczne, zaproszenia e, są jakby niezobowiązujące aż tak bardzo mocno. Także no zobaczymy. Ma przyjechać kilka osób, myślę, że coś z tego będzie, a, a tak naprawdę w środę o trzynastej godzinie rozpocznie się mecz i się okaże, kto tam będzie. I oczywiście nie zapomnieliśmy o swoich wychowankach, bo chcemy kilku juniorów, a myślę, że, że, że niedługo wprowadzimy jednego, dwóch piłkarzy tak na, na, na stałe do kadry pierwszego zespołu z najstarszej grupy juniorskiej.
Ale można tak spekulować i ile nowych twarzy zobaczą kibice wiosną, to będą dwaj nowi piłkarze, czy też pięciu bardziej.
No tak jak rozmawialiśmy ostatnio z trenerem, to potrzeba było, żeby do tej kadry pierwszego zespołu dołączyło jeszcze trzech, czterech zawodników, którzy by stworzyli większą rywalizację o, o tą wyjściową jedenastkę.
Zrobimy sobie krótką przerwę. Jak zwykle Państwo też mogą zadawać pytania. Zapraszam. Dzisiaj rozmawiamy o tym wielkim sukcesie i o tym, co się może wydarzyć w ciągu najbliższych miesięcy w suwalskich Wigrach. W studiu dyrektor sportowy Suwalskiego Klubu Dariusz Mazur. Czekamy na pytania od kibiców. Do rozmowy wracamy za kilka minut.